Moja mama zaginęła 2 lata temu i właśnie dostałam jej ostatnią wiadomość. Nie zrozumiesz tego uczucia, dopóki nie pokłócisz się z mamą, a następnego dnia ona zniknie. Po tym, jak powiedziała, że jestem wpadką i powinnam zostać usunięta, zablokowałam ją wszędzie i przestałam się odzywać. Dopiero gdy policja zapukała do moich drzwi, poczułam, jak bardzo tego żałuję. Oczywiście stałam się podejrzana w sprawie jej zaginięcia. Wściekła córka kłóci się z matką, a potem ta znika. Brzmiało to bardzo podejrzanie. Początkowo myślałam, że się ukrywa, by udowodnić mi, jak bardzo za nią zatęsknię. Starałam się myśleć pozytywnie. Jednak po 4 miesiącach zrozumiałam, że coś jest naprawdę nie tak. Po zamknięciu śledztwa przeprowadziłam się do domu rodziców, by zająć się tatą. Był załamany jej zniknięciem i zaczął chorować z rozpaczy. Wiedziałam, że muszę odkryć prawdę. Bałam się, że to może być moja wina. Bardzo się myliłam. Minęły 2 lata i dalej nie było po niej śladu. Życie jakoś się ustabilizowało, ale tęskniłam za nią z każdym dniem coraz bardziej. Wtedy zaczęły się sny. Najpierw słyszałam tylko jej płacz lub widziałam ją stojącą na końcu schodów. Było to niepokojące, ale uznałam, że to tylko efekt żalu. Jednak któregoś wieczoru sen stał się bardzo wyraźny. Siedziałam w swoim pokoju, gdy usłyszałam drapanie od strony piwnicy. Zeszłam na dół. Dźwięk był jednostajny i złowieszczy. Otworzyłam drzwi do piwnicy. Stała tam moja mama, w połowie rozłożona z grymasem wściekłości na twarzy. Złapała mnie za ramię i rzuciła w dół schodów. Upadłam na szyję, łamiąc ją z trzaskiem. Zanim się obudziłam, zdążyłam zauważyć stary kufer w rogu. Obudziłam się cała mokra ze strachu. Dotknęłam szyi i wiedziałam, że muszę iść do lekarza. Następnej nocy było jeszcze gorzej. Próbowałam nie zasnąć jak najdłużej. W końcu przegrałam z sennością około 3 nad ranem. W śnie leżałam sparaliżowana, a mama siedziała na mnie, wpatrując się we mnie z wściekłością. W jednej dłoni trzymała mój telefon, a drugą otworzyła mi usta. Zaczęła wciskać telefon do środka poziomo, łamiąc przy tym moje zęby. Ketchup zalewał mi usta i spływał po policzkach. Pochyliła się i demonicznym głosem krzyknęła: sprawdź telefon. Obudziłam się z krzykiem i podeszłam do nocnej szafki. Telefon leżał spokojnie na swoim miejscu. Wzięłam go do ręki. Włączyłam Messengera i przewinęłam listę kontaktów, aż znalazłam mamę. Wstrzymałam oddech i kliknęłam odblokuj. Od razu przyszła wiadomość. Diana, musisz wrócić, proszę. Uwięziłam się w kufrze w piwnicy. Nie mogę wyjść. Wysłana 17 lipca 2020 roku o 16:45. Minutę po tym, jak ją zablokowałam. Świat wokół mnie się zatrzymał. Nie mogła tam dalej być prawda. Tata musiał ją przecież wypuścić. Chyba że wcale tego nie chciała. Nie miałam już wyboru. Musiałam to sprawdzić. Włączyłam światło w piwnicy i zaczęłam schodzić. Odwróciłam się z ręką przy ustach, by powstrzymać wymioty. Nie mogłam się powstrzymać i spojrzałam znowu. W jej dłoniach leżał telefon. Ostatnia próba ucieczki i naprawienia tego, co zniszczyłam. Bądźcie dobrzy dla swoich rodziców.
Daj suba po part 2.